Dzień dobry.
Wszystkie imprezy, na które przychodzą rodziny i mogą spędzić aktywnie, e, fajnie czas razem, sprzyjają jak najbardziej polityce prorodzinnej w mieście.
Zajęcia, oswajanie psów z różnymi przeszkodami, oswajanie się, znaczy do właściciela, posłuszeństwo.
Poza tym pokonywanie drobnych przeszkód, to były bardzo proste przeszkody, tunel, kółeczko i przeszkoda pionowa bardzo niska, sześćdziesiąt centymetrów.
Byłam poprzednio i soboty było bardzo fajno, jest tu cudownie, cudowna atmosfera. No i tak z ekspresem właśnie, dlatego tu jestem.
Jestem tutaj po raz trzeci, bardzo mi się podoba, poza tym bardzo mi się pokaz psów podobał, także jestem tutaj z mężem i bardzo nam się tutaj podoba dzisiaj.
Gotujemy tu z moim kolegą czwarty raz i trzy razy wygraliśmy. Zawsze wszystkim ta zupa smakowała. No ja się cieszę, bo ja to robię z serca.
No dobra, jest fajnie, fajnie czuć rybę.
Przepis: pomidory, mięso, warzywa różnego rodzaju i makaron.
Jest dobra. Jest, no konsystencja jest taka bogata.
Pani myślą, co może być czarnym asem waszej potrawy, co pozwoli wam zwyciężyć?
Myślę, że smak i ozdoby. Ośmiorniczki z kiełbasek, pierś z czarnym bzem i I grillowane warzywa.
Sałatkę, szaszłyki, pierś z kurczaka, co tam jeszcze było, udko chyba i pałkę. Byliśmy w zeszłym tygodniu, zajęliśmy trzecie miejsce, no a dzisiaj przyszliśmy się zrewanżować.
Zobaczymy, czy udko przepieczone w środku.
Co przygotowuje drużyna dzisiaj na ruszcie?
Papryka faszerowane pieczarkami, później są szaszłyczki, pierś z pieczarkami, kiełbaska z cebulką nadziewana. Także różności.
Weterani. Od zeszłego roku walczymy.
Jak te zmagania idą?
No, drugie, trzecie miejsce, drugie, trzecie. Nie mogę się wybić dalej. Zobaczymy. Zawsze coś nie tak wyjdzie. Albo za suche, albo przypalę. Ale jeszcze ze cztery sezony opanuję perfekt.
Jeżeli chodzi o mm, przygotowanie tej piersi, jest naprawdę prawidłowe, jest bardzo miękkie, soczyste mięso, może odrobiny soli za mało. Tak powinno być, powinno być, tak powinno smakować mięso, tak powinno wyglądać z grilla.
Jakie to uczucie otrzymać nagrodę główną?
No cały sezon walczyć i ciągle trzecie, drugie, trzecie, drugie i tu no szok. No nic innego, tylko się cieszyć i za rok się spotykamy.
Nie spodziewaliśmy się takiego ogromnego zainteresowania. Tu w każdą sobotę, właściwie tylko jedną nie bolało cały dzień. Mieliśmy zawsze spore grupy ludzi, którzy byli zainteresowani, jeśli nie konsumpcją, to także nauką grillowania, tajnikami grillowania. To była super sprawa.